Byliśmy na Malcie z grupą na początku czerwca. Wyjazd był udany.
Grupa jest tak super i tak świetnie się z nimi wyjeżdża, że gdziekolwiek sobie nie wymyślą, nie wymarzą, z chęcią z nimi polecimy.
Bardzo fajny, dobrze skomponowany program. Pięciodniowy, gdzie 2 dni przeznaczyliśmy na zwiedzanie.
Malta jest naszym, można tak powiedzieć, że ukochanym w ogóle krajem, do którego z przyjemnością wyjeżdżamy w basen Morza Śródziemnego. Ma mnóstwo do zaoferowania, przebogatą historię, jest niewielka, a tak naprawdę bardzo dużo da się tam zrobić. Jeździmy jeepami, zwiedzamy historyczne miasta, mamy okazję spróbować przepysznej kuchni.
Malta jest świetnym miejscem na incentywy, dlatego że jest pełna wielu atrakcji różnorodnych, takich, które przypasują każdemu i każdy sobie znajdzie coś tam miłego. Jest pełna wielkiej historii, wspaniałych wydarzeń, więc jest o czym opowiadać, jest co oglądać. Ma fenomenalne życie nocne, ma rewelacyjne miejsca, takie do kąpieli, takie do plażowania, a przy okazji jest wyspą międzynarodową, więc spotka się tam ludzi z całego świata i jest taką perełką na Morzu Śródziemnym.
Dla wszystkich osób, które zastanawiają się, co jeszcze zrobić, bo byliście w każdym zakamarku Morza Śródziemnego, odpowiadamy, że Malta jest idealnym miejscem na to, by zorganizować incentive z prawdziwego zdarzenia i naprawdę niezapomniany.